Witajcie ze mną w kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażę Wam, jak nie należy nie dbać o komputer. Co jest istotne? Istotne jest to, że doprowadzenie do takiego stanu, jak widzicie w tej chwili na nagraniu, jest to komputer jednego z naszych klientów, który dostarczony został na serwis. Przestał działać obraz, nie wyświetla się obraz. Taka była diagnoza klienta. No, mogło się zdarzyć wszystko, płyta, karta graficzna i wiele innych rzeczy. Otwierając ten komputer, ujrza, <laughs> ujrzałem, ujrzeliśmy na serwisie właśnie takie, takie cudo. Cudo, które było po prostu spakowane kurzem, spakowane brudem, bałaganem. Układ chłodzenia od karty graficznej nie kręcił się, nie działał. Układ procesora działał, ale bardzo topornie. Zresztą tak jak widzicie, same takie kłaczki, futra, brud wydostawał się z tego komputera. Do czego nasze, oczywiście po uprzednim wyczyszczeniu, oczyszczeniu komputera, wymianie past, doszliśmy do wniosku, co było przyczyną niedziałania. Przyczyną niedziałania był układ graficzny, uszkodzona zwyczajnie karta graficzna. Czy mógł być to, czy przyczyną mógł być kurz? Oczywiście przyczyną mógł być kurz. Dlaczego? Wystarczy jakaś różnica temperatur, więcej wilgoci w pomieszczeniu, w domu, na kurzu zbiera się wilgoć, komputer zostaje uruchomiony, odpalony, następuje zwarcie, obciążenie. Może być też przyczyną to, że układ graficzny na przykład przy niedziałającym wentylatorze przestał się chłodzić. Uległ przegrzaniu procesoru karty graficznej, uległ przegrzaniu i się wszystko posypało. Także wstępną i jedyną taką diagnozą przede wszystkim był bałagan w komputerze. Nie doprowadzajcie do takiego stanu, tak jak widzicie, wcześniej Wam mówiłem, na karcie graficznej. Zobaczcie, niewielka ilość wilgoci i tworzy się nam problem. Problem oczywiście też był tam z układem wentylatora, to o czym Wam mówiłem. Coraz częściej niestety takie niedbalstwa, niechlujstwa do nas docierają. Nie wiem, z czego to wynika, czy z mniejszej dbałości klientów, być może są jeszcze jakieś inne przyczyny. Tutaj na przykład mamy komputer, który również był do nas dostarczony. Tutaj było no ciekawiej, bo tutaj po prostu moce nieczyste, Spider-Man, no nie wiem, rozrabiał albo uczył się po prostu swojej sztuki z wisu na, na, na linię z pajęczyny. Po prostu dramat. Tutaj akurat w tym przypadku uszkodzony był układ chłodzenia, wentylator. Tutaj w tym przypadku wentylator nie działał, był przyblokowany.
I łapał komputer temperatury, wyłączał się. Nie, na szczęście nie doszło do jakiegoś tam uszkodzenia, uszkodzenia płyty głównej, czy też procesora, czy też przegrzania samego w sobie, aczkolwiek płyta dzięki swoim zabezpieczeniom wyłączała chwilę po starcie komputer, co uniemożliwiało takie konkretne przegrzanie, przepalenie komputera. Widzicie, niewiele, nie, niewiele trzeba, bo tak naprawdę wystarczy wynieść komputer na świeże powietrze, kupić sprężone powietrze w kwocie piętnastu do dwudziestu złotych i raz na miesiąc, raz przepraszam, na rok, przy zwierzakach może trochę częściej taki komputer wynieść, przewietrzyć, odkurzyć. W żadnym wypadku, pamiętajcie, nie należy czyścić komputera odkurzaczem. Powietrze bądź też kompresor. Jeżeli macie możliwość ustawienia na niewysokim ciśnieniu, to może być również kompresor taki, który tata ma w garażu, mąż w garażu, czy też my mamy w garażu. Widzicie, kolejnym przykładem z naszego serwisu jest na przykład laptop. I w przypadku laptopa dbałość o czystość w środku, o zakurzenie musi być naprawdę mega, bardzo mega pilnowana. To są układy z reguły trzydziesto-czterdziesto milimetrowe, także ja to zawsze klientom porównuję w takiej sytuacji, jakby położyć koc między chłodnicą w aucie a wentylatorem chłodzącym. Nie przedostaje się powietrze, nie jest wypychane, nie jest układ chłodzon-, chłodzenia odpowiednio, nie ma odpowiedniej cyrkulacji i powstają problemy. Najczęstszą niestety przyczyną przegrzań, uszkodzeń jest zwyczajne zanieczyszczenie. Tak jak widzicie, nie było szans na to, żeby, żeby laptop wypchnął, czy też wentylatory wypchnęły powietrze na zewnątrz. W tym przypadku na szczęście udało się w odpowiednim czasie zareagować, wymienione zostały pasty, komputer został wyczyszczony. Na szczęście no, problemy nie zaistniały, aczkolwiek podejrzewam, że <clears throat> w niedługim czasie jeszcze, gdyby klient użytkował w ten sposób sprzęt, doszłoby naprawdę do mega problemu. Także pamiętajcie, systematyczne czyszczenie, jak często? W zależności od tego, czy są zwierzaki w domu, jakie macie warunki, czy to jest komputer w pracy, w biurze, czy, czy, czy w innym miejscu użytkowany, bardziej narażonym na zabrudzenia. Pamiętajcie, czyszczenie uchroni Was przed wieloma usterkami. Także rzućcie okiem jeszcze, jak można zabrudzić komputer. Zapraszam do subskrypcji, lajkowania. Dziękuję, że byliście ze mną. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.